Witam Państwa w dzisiejszym wydaniu magazynu Dogrywka. Moimi Państwa gośćmi są dzisiaj reprezentantki A Z S-u Politechniki Koszalińskiej Joanna Chmiel, Paulina Muchocka.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
No chyba szczęśliwe, super nastroje po rywalizacji w ramach playoffów w Superlidze z Ruchem Chorzów. Zwycięstwo w drugim meczu i tak naprawdę bardzo pewne dwie wygrane w starciu z tą drużyną.
No, szczęśliwe bardzo. Cieszymy się, że tak nam się udało w dwóch spotkaniach zakończyć tą rywalizację. <laughs> Cóż mogę więcej powiedzieć? Nie sądziłyśmy, że tak gładko pójdzie, bo tak naprawdę to właściwie w pierwszym spotkaniu to nasza, nasza jakaś porażka nie była w ogóle zagrożona, znaczy zwycięstwo nie było zagrożone ani przez chwilę. W drugim spotkaniu troszkę na styku było do którejś tam czterdziestej bodajże minuty w drugiej połowie, a później już na spokojnie, właściwie <laughs> rozluźnione, nawet troszkę może za bardzo, kontrolowałyśmy wyniki i całe szczęście udało nam się wygrać i jesteśmy bardzo szczęśliwe z tego powodu.
Tuż przed zakończeniem sezonu zasadniczego kibice mogli mieć pewne obawy o waszą dyspozycję. Słabszy występ z drużyną z Kielc, w zasadzie taki ostatni mecz bez, bez historii, w którym zaprezentowałyście no, troszeczkę słabszą dyspozycję. No a w playoffach zupełnie to się odmieniło, ta forma w zasadzie wybuchła.
Dokładnie, troszeczkę słabiej nam się grało, przede wszystkim z Kielcami. Zabrakło też Sylwii Lisewskiej i Kamili Załużyńskiej. Problemy zdrowotne, ale jak widać zakończyłyśmy batalię zwycięsko. Z tego się najbardziej cieszymy i miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze po naszej myśli w następnych meczach.
No właśnie, Ruch Chorzów to taki rywal w tym sezonie, który zupełnie wam leżał.
No faktycznie te cztery spotkania, które miałyśmy okazję z nimi rozegrać, no to y, wyszłyśmy zwycięsko z nich. Y, przyznam szczerze, że nie sądziłam, że tak dobrze nam się, szczególnie w Chorzowie, ułożą te mecze i całe szczęście <laughs> my byłyśmy górą.
No właśnie, sporo czasu miał trener na to, żeby was trochę przemeblować. Kamila Całużyńska miała dobry sezon, kierowała grą przez kupę czasu, można tak to <laughs> brzydko określić. Miała sporo możliwości do tego, żeby pokierować grą, a tutaj na koniec łapie kontuzję i jej nie ma. Nie ma też Sylwii Lisewskiej, która dużo, w dużym stopniu wspierała waszą drużynę. Kolejne inne, małe, drobniejsze urazy również miały wpływ na ten zespół, a mimo wszystko im gorzej, jeżeli chodzi o skład, tym lepiej, jeżeli chodzi o grę.
<laughs> To znaczy faktycznie dużo było tych kontuzji, mikrourazów, makrourazów, ale tutaj na przykład bardzo fajnie Asia Chmiel zaprezentowała się na środku rozegrania i to było taką kluczem, takim kluczem do zwycięstwa.
Także ja myślę <laughs> naprawdę słowa uznania dla Asi. Świetnie, świetnie rozegrała mecze. Grałyśmy zespołowo, niezwykle przygotowani chyba taktycznie, bo pod ten ruch przygotowałyśmy się troszeczkę dłużej, dłużej. I to zaprezentowało gdzieś, jak widać, <laughs> tym dwukrotnym zwycięstwem.
No właśnie, ta zmiana pozycji to nie jest nowość. Pani już grała na, na tej pozycji wcześniej.
No, mam parę występów, właściwie troszkę tutaj po przejściu zaraz do Koszalina roz, grałam na rozegraniu, na środku rozegrania, ale no to pierwsza liga, to nie ma co porównywać, to zupełnie co innego niż Superliga. No i musiałam się z tym zmierzyć. Zostałam wytypowana przez trenerów i ciężko zastąpić Kamilę. Oczywiście no, taktyka była ustalona. Ja starałam się wykorzystać potencjał naszej drużyny tak, jak to było ustalone przez trenerów, taktycznie rozgrywać to i myślę, że poszło całkiem nieźle.
A to nie było takiej konkurencji troszeczkę wcześniej? Dla pani chyba trochę, trochę taka korzystna sytuacja, bo obie panie konkurowały ze sobą na tej samej pozycji w sytuacji, kiedy Kamili Całużyńskiej w składzie nie było. Pani przeszła na środek rozegrania, a pani miała więcej minut do tego, żeby się zaprezentować na placu gry.
To znaczy faktycznie grałyśmy na jednej pozycji, wymieniałyśmy się gdzieś w tych meczach. No tutaj Asia została postawiona przed faktem dokonanym i gra teraz na środku. Ja dzięki temu <laughs> mogę troszeczkę więcej pograć na skrzydle. Ale myślę, czy rywalizacja. No wiadomo, że każdy zawodnik chce grać jak najlepiej, jak najdłużej. Gdzieś tam myślę, że dopełniałyśmy się z Asią nawzajem. Tym bardziej, że pochodzimy z jednego klubu, więc to jest plusem.
To nie jest, to nie jest tak, że im zawodniczka większą odpowiedzialność ma na sobie, tym gra lepiej. Przykładem może być tak troszeczkę Tatiana Bilenia, która przez cały sezon była troszeczkę w cieniu Sylwii Lisewskiej, nie mogła jakoś wziąć odpowiedzialności na siebie, a te dwa mecze, gdzie nie ma innej możliwości, ta piłka musi do niej dotrzeć, zagrała bardzo dobrze.
No ja myślę, że też miało to wpływ na, na formę Tani. Cieszymy się bardzo przy okazji, że, że tak znakomicie zagrała w tych dwóch meczach. No cóż, mogę powiedzieć. Na pewno miało wpływ, tak ja uważam. Fajnie, że Tania się odblokowała i że skuteczność miała niesamowitą i oby tak było dalej w tych przyszłych meczach, spotkaniach, żeby taką formę prezentowała, to myślę, że dużo nam ułatwi grę całemu zespołowi.
No właśnie, ale tych minut za, za mało nie było w waszym przypadku, bo tak naprawdę trener Szafulski nie ma zbyt dużego pola manewru, jeżeli chodzi o roszadę w składzie. I w zasadzie każda z zawodniczek dostawała swoje minuty.
I tak, dokładnie. Teraz jest ten skład troszeczkę ograniczony i każda zawodniczka no, mogła gdzieś się wykazać. Tym bardziej Tania zagrała takie dłuższe, dłuższe minuty i bardzo fajnie się zaprezentowała. To myślę, że, że wiara trenera przede wszystkim spowodowała to, że, że Taniuszka mogła grać lepiej. Sama uwierzyła w siebie i Zagrała na bardzo dużej skuteczności.
No jeżeli chodzi o drużyny w tej chwili w Superlidze, to jesteście jednym z, jedną z takich ekip, która może wywalczyć podwójną koronę w tym sezonie. Gracie jeszcze półfinał Pucharu Polski, gracie o medale Mistrzostw Polski. No właśnie, na czym się przede wszystkim będziecie skupiać?
Na chwilę obecną to właściwie nie było jeszcze rozmowy, bo temat tutaj ruchu był podejmowany i jesteśmy właściwie dwa dni po meczu i mamy troszkę wolnego, także myślę, że to co pierwsze przed nami, czyli finał, znaczy ten Final Four. Na tym się na razie skupimy, ale też patrząc już, wybiegając w przód pod Zagłębie, coś też doszlifowując pewne elementy, coś nowego włączając, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Jeżeli chodzi o starcie z S P R-em Lublin w półfinale Pucharu Polski, prezes mówił, oby nie organizatorem rywalizacji był S P R Lublin. I się okazało, że jednak jest tym organizatorem i będziecie grać w Lublinie. No właśnie, ściany pomagają gospodarzom?
To znaczy na pewno troszeczkę. Zespół grający u siebie czuje się troszeczkę pewniej, tym bardziej, że ma za sobą kibiców. No my niestety będziemy gośćmi w tym spotkaniu, ale mam nadzieję, że pokażemy się z naprawdę dobrej strony i będziemy walczyły do końca, jakby to nie wyglądało. Także <laughs> myślę, że, że nie będzie tak źle.
No właśnie, wygracie za dwa tygodnie ten Final Four, mecz z S P R-em Lublin. Czy wyjdzie, czy nie wyjdzie, później ewentualnie finał, w którym mógłbyście zagrać. To jest tak, że macie te ogranie meczowe, Zagłębie nie będzie grać, no przypomnijmy, zostało wyeliminowane przez was. Będzie miało troszeczkę więcej czasu na przygotowanie się do sezonu. I właśnie, czy to jest lepiej, czy gorzej, że nie ma takiego systemu, takiego rytmu meczowego, takiego jak wy będziecie mieć?
To znaczy w tym momencie ta przerwa to troszkę na pewno wyjdziemy z rytmu, ale wydaje mi się, że to też jest nam potrzebne z tego względu, że i Kamila, i Jagoda, Olek dochodzą do zdrowia, także tutaj na pewno będą nam bardzo potrzebne i ciężko teraz powiedzieć, czy, ale wydaje mi się, że bardziej na plus, że mamy tą trochę przerwę, także możemy troszkę zwolnić, odpocząć, zregenerować się i ruszyć z jakimiś takimi przygotowaniami pod już pod play-offy i pod ten Final Four. I zobaczymy.
No właśnie, te play-offy to jest taka, taki troszeczkę maraton, próba charakterów. Można rozegrać bardzo dużo spotkań. Gracie do trzech wygranych meczów, dwa mecze najpierw gracie w Lubinie, później u siebie i ewentualnie piąte spotkanie na wyjeździe. No właśnie, co decyduje o wygranej w takich konfrontacjach?
No cóż, no składa się na to na pewno wiele czynników. No jednym tym podstawowym jest to, żeby było dużo osób, pełny, pełny skład, pełna kadra. Wiadomo, że im więcej tych dziewczyn jest, tym więcej można się wymieniać na danej pozycji i tych sił jest więcej. No tutaj w tym przypadku, w którym mamy teraz, troszeczkę ten skład jest taki posegregowany, ale mam, miejmy nadzieję właśnie, że i Jagoda, i Kama też wrócą do składu. Dzięki temu będziemy mogły grać jakby troszeczkę taką no, lepszą piłkę.
I tutaj jadąc, no przede wszystkim te play-offy, no bo to jest walka o Mistrzostwo Polski, takie najważniejsze, kluczowe mecze. No myślę, że, że ten skład przede wszystkim, dobre przygotowanie fizyczne i taktyczne, no to wszystko składa się, te elementy na, można tak powiedzieć, na zwycięstwo.
No właśnie, czy Zagłębie nie będzie czuło troszeczkę respektu po tym, jak przegrało tutaj mecz pucharowy, aczkolwiek w lidze okazało się no, zdecydowanie lepsze. Ten mecz wam zupełnie nie wyszedł, ale to też był taki moment przebudowy zespołu. Inna sprawa, że przy meczach z Zagłębiem mieliście bardzo duży, duże wsparcie kibiców, pełna hala na każdym spotkaniu właśnie z tą drużyną.
No tak, myślę, że Zagłębie na pewno czuje nasz respekt, ponieważ już od wielu lat ciężko, ciężko im się gra z nami, można tak powiedzieć. Zresztą to już i stwierdzenia też są niejednokrotne. Cóż mogę dodać? No zobaczymy, to jest jednak ciężko, to minimum trzy mecze musimy rozegrać, tak jak tu Paulina powiedziała, że to nasz skład, właściwie jego ilość i jakość no, ma ogromne znaczenie, jednak Zagłębie ma tych zawodniczek doświadczonych znacznie więcej. U nas jest sporo młodzieży też, która właściwie dopiero, dopiero zdobywa doświadczenie na ligowych parkietach. No i tutaj y, ciężko będzie, ciężko będzie na pewno w tych, w tych meczach do trzech wygranych.
Komentatorzy sportowi, dziennikarze mówią, że jeżeli chodzi o emocje w Superlidze, to tylko na mecze Politechniki. Można się zgodzić z tym mniemaniem?
Myślę, że tak, że zawsze te mecze są jakoś takie pasjonujące. Ym, oscylują według ym, takiego remisu, ale przeważnie udaje nam się gdzieś y, wygrać te mecze albo doprowadzić do korzyści naszej. Więc jest bardzo fajnie, atmosfera jest coraz lepsza, ten klub kibica się powiększa i myślę, że warto przyjść. Przede wszystkim warto przyjść też z dziećmi, bo jest bezpiecznie, jest, jest fajnie, miło i sympatycznie.
No właśnie, kolejne wydanie <clears throat> kalendarza klubowego, jak będzie wyglądać?
Na razie jeszcze nie ma jakichś konkretnych planów, coś, coś tam słyszy się, ale jeszcze na razie nic nie wiemy, szczegółów nie znamy.
Miejmy nadzieję, że kolejne emocje związane z występami Politechniki będą bardzo pozytywne. Przed nami za dwa tygodnie Puchar Polski. Za miesiąc rywalizacja o medale Mistrzostw Polski. Miejmy nadzieję, że z pozytywnym efektem dla naszej drużyny. Dziękuję za przybycie do mojego studia. Paulina Muchocka, Joanna Chmiel.
Dziękuję serdecznie.
A ja Państwa zapraszam na kolejne wydanie magazynu Dogrywka w przyszłym tygodniu.
Dziękujemy bardzo.